Po wizycie w Świdnicy i ostatniej naszej wizycie na torze w Poznaniu Strefa Motorsportu zawitała do Gdańska. Jesteśmy w parku serwisowym podczas rajdu Gdańsk. Tutaj, drodzy Państwo, chyba nie sposób jechać cały czas na maksa, mówiąc kolokwialnie, ale jak jechać? Będąc liderem rajdowych samochodowych mistrzostw Polski Castrol Inter Cars, no to już pytanie do lidera Grzegorza Grzyba. Witam Cię, Grzesiu. Powiedz, jak tutaj trzeba te OS-y przejechać, żeby utrzymać tą pierwszą pozycję?
Witam serdecznie. Słuchaj, no wiesz co, tak naprawdę będę mógł Ci odpowiedzieć chyba dopiero w niedzielę po południu. To jest bardzo trudne pytanie. Powiem dlaczego. Dlatego, że jest to jedyny rajd szutrowy w Mistrzostwach Polski. Dawno, już chyba 3 lata, taki rajd nie był rozgrywany w ramach właśnie naszego pucharu. A niesie to ze sobą pewne zmiany. No, na przykład auto kompletnie jest inaczej zbudowane, o innej charakterystyce, innych używamy zawieszeń, opon, dyfrów, skrzyń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak również sama technika jazdy jest zgoła odmienna niż po asfalcie.
Czyli czasem hamujemy.
Czyli czasem hamujemy, ale tutaj na przykład hamujemy dużo więcej bokiem. Wykorzystujemy jeszcze większą inercję tego samochodu i chyba jeszcze w większym stopniu faktycznie wykorzystujemy prawa fizyki działające na tą rajdówkę.
Grzegorz, widzieliśmy Twoje auto z testów przed tym rajdem. Auto już wygląda dobrze, choć jeszcze w naszym studiu dziś nie stoi. Jak to wszystko wyglądało?
No przyznam się szczerze, że nie było różowo. Mieliśmy taki mały problem, niestety spadła nam opona z felgi podczas odcinka testowego. No skończyło się to drobną kraksą. Wyglądało auto nie za ciekawie, ponieważ kolokwialnie mówiąc nie miało tyłu, ale tak naprawdę to była na całe szczęście tylko kosmetyka. Wyglądało źle, a skończyło się niegroźnie i chłopcy w półtora dnia odbudowali samochód, już samochód jest w drodze tutaj do nas, wszystko jest zapięte na ostatni guzik. Jutro rano tylko jeszcze taki drobny, malutki teścik, skontrolujemy wszystko, także jesteśmy pod tym względem, mam nadzieję, dobrze przygotowani.
Grzegorz, mówiłeś nam w Świdnicy w studiu, że Ty nie lubisz słowa faworyt, no ale nieubłaganie to słowo będzie Ci przypisywane zapewne przez kibiców i media podczas rajdu Gdańsk. Kto może być Twoim największym rywalem? Bo stawka jest bardzo wyrównana, umówmy się, ale Łukasz jest podrażniony po tym pierwszym starcie. Kuba przyjeżdża praktycznie prosto z Portugalii. To może być ta pierwsza trójka?
To znaczy, myślę, że jest to wielce prawdopodobne, oczywiście, bo w trójkę można powiedzieć, że jesteśmy głównymi kandydatami do walki o trofeum. Zresztą już Rajd Świdnicki to pokazał, ale nie zapominajmy, że jest jeszcze Filip Niwet, który jedzie tutaj z Skodą, a ona się świetnie spisuje właśnie na szutrach, z tego co wiemy i śledzimy wyniki Mistrzostw Świata. Jest jeszcze Zbyszek Staniszewski, jest jeszcze Raczkowski i paru innych zawodników. Naprawdę nie chcę w tej chwili wszystkich wymieniać, bo musiałbym chyba wszystkich wymienić, tak jak na szybko myślę. Ale tak jak mówię, my skupiamy się bardzo na sobie. To nie jest też tak, że my musimy myśleć o tym, że musimy przyjechać czwarci, piąci, trzeci czy wygrać. My właśnie przyjeżdżamy po to, żeby walczyć o zwycięstwo. To jest dopiero początek roku, to jest dopiero drugi rajd, jeszcze wiele przed nami, jeszcze może się wszystko wydarzyć. O, najlepszy przykład właśnie naszych testów, gdzie przy bardzo małej prędkości mieliśmy taką przygodę, która mogła nas tak dużo kosztować. Tak więc tak jest, prawdziwy motorsport i tutaj trzeba być w 100% skoncentrowanym, jak to się mówi, gnać na maksa i będziemy tak robić.
Prawdziwy motorsport. Drodzy Państwo, jak zawsze skromny, ale podczas rajdu Gdańsk pewny siebie, wierzący w końcowe zwycięstwo Grzegorz Grzyb. Będziemy śledzić już za chwilę te zmagania. Jak wyglądały wszystkie odcinki specjalne na tych no niełatwych, szutrowych trasach na Pomorzu. A z nami Jakub Brzeziński, można powiedzieć, Kuba, prosto z Portugalii. Witam Cię serdecznie. Powiedz, no bo nie sposób uciec od tego tematu. Jak było w Portugalii? Czego się nowego nauczyłeś? Czy to duże doświadczenie w Twoim sportowym CV?
No, rajd Portugalii, runda w WRC. Sportowo dowiedziałem się tyle przede wszystkim, że do tej pory nie wiedziałem nic o rajdach. Potężna dawka wiedzy, przede wszystkim odnośnie tras. Bardzo długie odcinki do 40 km. Przede wszystkim pod względem tych odcinków bardzo różnorodne zakręty, krótkie, wczesne, późne, szczytami, różne nawierzchnie.
Czy Ty nie uważasz, że właśnie to jest też troszkę bolączka RSMP, że no tutaj ścigacie się trochę za mało, te odcinki są powtarzalne?
Nawet nie tyle za mało odnośnie długości, tylko przez to, że te odcinki są takie same, to pilot z prawej strony może nie, że nie jest potrzebny, ale on bardziej jest zapewniaczem takim, jak wygląda partia, bo większość pamiętamy, bo te zakręty są dosyć proste. Nie mogę powiedzieć, że łatwe, ale patrząc do Mistrzostw Świata są dosyć łatwe. Łatwo to zapamiętać, więc pilot informuje. A na Mistrzostwach Świata 40-kilometrowy odcinek, który jest bardzo mało charakterystyczny i trudny do zapamiętania, trzeba pojechać na opis i tam się zaczyna dopiero nauka jazdy na opis.
Colin, czy to jednorazowy występ Twój, czy można się spodziewać kolejnych startów?
Na szczęście nie. Jedziemy pełny cykl w DMACK-u, jedziemy za chwilę rajd Polski, jedziemy Finlandię, Niemcy i Hiszpanię. Najdalej byłem do tej pory w Czechach, także jak polecieliśmy do Portugalii, to niesamowicie też pozytywne miejsce.
Kilka zdań na temat tych tras, tego rajdu. Ja wiem, że są kierowcy, bo z tymi rajdami szutrowymi to tak jest. Albo się je kocha, albo się ich po prostu nienawidzi. Jak jest u Ciebie?
Czy się je kocha, czy nienawidzi, to bardziej zależy od tego, czy potrafi się jechać, czy nie. Rajd Portugalii był tak naprawdę moim pierwszym kontaktem z szutrami. Co prawda wcześniej zrobiłem 500 000 kilometrów po lotniskach na polu, więc nie wiem, czy to się liczy, ale przede wszystkim nawierzchnia szutrowa to jest zupełnie inna koncepcja jazdy. Nie ma jakby toru jazdy, trzeba wybierać najbardziej przyczepne miejsca, jechać wielokrotnie linią, która nie jest bardzo korzystna, ale jest przede wszystkim przyczepna. To uczy niesamowicie wiele. Ja najbardziej lubię jeździć po asfalcie, ale to dlatego, że po prostu całe życie jeździłem po asfalcie.
Kuba, nasi telewizowie po pierwszym odcinku z rajdu Świdnickiego pytali nas mailowo, czy ty też zamierzasz tutaj podczas tego rajdu Gdańsk Castrol Intercarsy jechać tak agresywnie, jak jechałeś podczas pierwszej eliminacji, bo to jest już chyba twój taki styl.
No tylko to jest, tak jak wspomniałem, szuter. <clears throat> Myślę, że jesteśmy bardzo daleko jeszcze od tego, żeby jechać finalnie tak szybko jak na asfalcie. Nawet na testach po kilkudziesięciu przejazdach wiedziałem jeszcze, że można tu to, tu to, tu tamto pod względem tempa pojechać szybciej, ale jednak cieniowałem. To jest za szybko, tym bardziej, że tutaj mamy 9 R5 i naprawdę kilku profesorów szutrowych. Oni będą atakować, szczególnie na tych odcinkach trzeba bardzo szybko jechać po szczytach, to trzeba być chorym psychicznie chyba, żeby trzymać ten gaz non-stop. Ja na szczęście będę w wielu miejscach zamykał oczy i będę liczył, że za tym szczytem znajdę się tam gdzieś na drodze, a nie poza nią.
I drodzy Państwo, powiedział to Jakub Brzeziński, którego agresywną, powiedziałbym, jazdę na krawędzi oglądaliśmy podczas pierwszej eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski Castrol Intercars. Kuba, dzięki za obecność w naszym mobilnym studiu. No i widzimy się w Mikołajkach, bo jak słyszałem, w Rajdzie Polski będziesz występować, a my zamierzamy być tam z kamerą. Powodzenia.
Jasne, ale wcześniej widzimy się na mecie w niedzielę.
Dokładnie tak. 12. Rajd Gdańsk to druga w tym roku eliminacja Castrol Intercars rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Po emocjach, jakie niosły za sobą odcinki specjalne rajdu Świdnickiego Krause i szybkich, ale niełatwych drogach Dolnego Śląska, sportowa rodzina RSMP przeniosła się na Pomorze i Kaszuby. Start oficjalny w piątkowy wieczór zorganizowano na Targu Węglowym w centrum Gdańska. Na terenie Amber Expo zlokalizowany był park serwisowy. Stąd kierowcy ruszyli na trasę. 11 OS-ów to w sumie 122 km i 900 metrów ścigania, ponad 360 km dojazdówek i 2 dni marzeń o końcowym zwycięstwie. Prawdziwa walka rozpoczęła się w Donimierzu Wielkim, tuż przed 11 w sobotę. Linia mety to okolice stadionu PGE Arena i Power Stage w niedzielne popołudnie. Od piątku w kuluarach wymieniano faworytów rajdu, ale motorsport jest nieobliczalny, błędów nie wybacza i wygrać może absolutnie każdy. Mamy szczęście do rozmówców z Dolnego Śląska, do rozmówców z Wrocławia. Był z nami Jakub Brzeziński, jest z nami Artur Banasiewicz. Artur, dzień dobry.
Witam.
Tak już z Kubą rozmawiałem, że z szutrem to tak jest, że albo się go kocha, albo się go nienawidzi. Jak to u Ciebie jest? Jak się zapatrujesz na te zawody przed ich rozpoczęciem?
Nie mam szczerze pojęcia, bo jeszcze nigdy nie jechałem, także po prostu nie wiem. Natomiast od małego jeździłem zimą po śniegu, także to mi się zawsze podobało. Natomiast tak naprawdę nigdy nie jeździłem po szutrach, także będzie to debiut. Ale
Czy to nie jest trochę tak, Artur, że bardzo wielu kierowców ma małą styczność z taką nawierzchnią? I to może być wielka niewiadoma nie tylko w Twojej załodze, ale po prostu ten rajd może być wielką niewiadomą?
no myślę, że na pewno nie wiadomo, natomiast tutejsi zawodnicy mają troszkę lepiej, ponieważ te odcinki, znaczy warunki, jakie tutaj mają, prawda, oni bardziej trenują, wykorzystują to, trenują właśnie na szutrach.
Wykorzystują
My natomiast na Dolnym Śląsku bardziej asfalty, tak? No, Dolnośląski, Karkonoski.
Artur, przed pierwszą eliminacją rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski Castrol Inter Cars rozmawialiśmy z naszymi gośćmi o tym, że deszcz, który spadł przed startem, mógł spowodować odpowiednie przygotowanie samochodu, no i też zmienić zupełnie tą trasę. Jak to będzie wyglądać tutaj, jeśli jutro na przykład od rana będzie padać?
Ach, nie mnie pytać, ponieważ mówię, doświadczenie mam zerowe, natomiast no myślę, że będzie bardzo ślisko. Już jest ślisko, a co dopiero jak popada, także no będzie ciekawie. Myślę, że ciekawie. Oby szczęśliwie wszyscy dojechali, tego każdemu życzę.
To najważniejsze. Chciałem Cię jeszcze zapytać o opony. Na ile opony są ważne w takim rajdzie? Jak je dobrać? Na jakie Ty postawiłeś?
Znaczy, ja postawiłem na to, co mam, natomiast generalnie taki robię miks, próbuję zrobić taki miks na początek, twarda, miękka, tył, miękka, co by bardziej jakoś kleił tył. No bo mówię, nie wiem, próbuję, będę się uczył tego wszystkiego, także no tak to widzę to.
Jaki cel widzisz w tym sezonie?
Wygrać. Wygrać, jedynie wygrać, no nie.
Ale jest tak, że konkurencja jest blisko, prawda? W każdej klasie, u Ciebie w klasie Open również.
No tak, nie, no ja jestem takim, mimo już wiekiem dość nieodpowiednim, natomiast ja dopiero tutaj się zaczynam jak gdyby wdrażać, uczyć i tam nie bardzo liczę na jakieś tam miejsce w generalnej, w mojej klasie, natomiast no, staram się bawić i korzystać z tego, i korzystać z tych wszystkich rajdów.
Ślicznie dziękuję, Artur, za rozmowę i trzymamy kciuki, tak jak powiedziałeś, za bezpieczny dojazd do mety.
Oby, oby. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dzięki śliczne.
Tymczasem we Wrocławiu odbyły się Mistrzostwa Dolnego Śląska w kartingu. To pierwszy krok do kariery kierowcy rajdowego bądź wyścigowego.
Są to zawodnicy z całej Polski, którzy ścigają się w kartingu amatorskim nie od dziś, więc jakość ich jazdy jest na bardzo wysokim poziomie.
Obyśmy zwycięzców w przyszłości mogli zobaczyć na trasach największych zawodów w kraju. Czy rajdówki mogą jeździć zasilane gazem LPG? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do ekspertów z firmy Prince.
Przyjęło się, że samochody rajdowe są wyposażone tylko i wyłącznie w silniki benzynowe. Jednak od niedługiego czasu mamy dostępną instalację, która jak najbardziej sprawdzi się w samochodach typowo rajdowych. Samochody są zasilane alternatywnym systemem paliwowym LPG i jak najbardziej możemy uzyskać osiągi takie same, często lepsze niż samochody zwykłe benzynowe. Jeżeli chodzi o najnowsze osiągnięcie, jest to instalacja dedykowana szóstej generacji. Jest to wtrysk gazu w fazie ciekłej i instalacja nazywa się marki Prince Direct Liquid Max.
To żeby uzupełnić ten dolnośląski skład w strefie motorsportu, Rafał Stalmach dla Państwa. U nas, z Gdańska.
Witam serdecznie.
Rafał, jak się jechało z Dolnego Śląska? Bo my niespełna 6 godzin, a ty?
A ja też 6 godzin, ale ja z przyczepą.
Ale całkiem przyjemna droga, trzeba przyznać.
Nie, no teraz Amerykę mamy w ogóle, nie ma o czym mówić.
Rafał, to tak na rozgrzewkę oczywiście, bo drogi od jutra przez najbliższe 2 dni chyba już takie przyjemne nie będą.
Wiesz co, no troszeczkę nam dzisiaj miny zrzedły, jak było oberwanie chmury na ostatnim OS-ie dzisiejszego dnia na zapoznaniu. No spadło bardzo dużo wody i to, co się obawialiśmy, te OS-y tutaj mają bardzo miękkie podłoże i momentalnie się zamieniły po prostu w grzęzawisko. Że po prostu były nieprzejezdne. Mamy nadzieję, że no takich sytuacji już nie będzie, że pogoda nam dopisze bo tak to jest całkiem przyjemnie. Oprócz tych kuleczek słynnych kamyczków, które są bardzo śliskie i trzeba bardzo uważać, no to tak to nie mamy zastrzeżeń. Szybkie, fajne, sprawne OS-y.
Rafał, jak tutaj jechać te szutrowe odcinki? Czy zdejmować nogę z gazu, czy jednak nie?
Wiesz co, zastanawiam się sam, bo właśnie wspomniałem o tych kulkach. One są bardzo śliskie, mega śliskie i w niektórych zakrętach, zwłaszcza załogi jadące na początku, no będą miały no, utrudnione zadanie, no bo to będzie no tak jak na lodzie auto się zachowywało. No zobaczymy w jakiej my będziemy sytuacji, bo my jedziemy jednak troszeczkę z tyłu. Będziemy mieli, mam nadzieję, poodkurzane i dzięki temu no, będziemy mogli jednak jechać troszeczkę bardziej przyczepnie będzie dla nas.
My trzymamy kciuki oczywiście za to, żebyśmy się spotkali na mecie.
A ja nie dziękuję.
Rafał, a czego ty byś sobie życzył po tej długiej eliminacji Castrol Inter Cars rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski?
Nie, no to w końcu muszę to wygrać i koniec, zwłaszcza że w tamtym roku tu wygrałem i mam taki plan, żeby to wygrać w końcu tutaj też.
Ślicznie dziękuję, trzymamy kciuki.
Dzięki.
Odcinek specjalny numer 1, Reb Expert, blisko 10 km trasy. Start w Donimierzu Wielkim, meta w Smarzynie. Po drodze kilka niezwykle ciekawych miejsc dla kibiców i kilka niezwykle trudnych miejsc dla ścigających się załóg. Czwarty kilometr trasy, szybkie zejście po szutrze i prawy nawrót na asfalt. Grzyb pewnie jak profesor, ale nieco wolniej od czołówki. Kończy na czwartym miejscu. Świetnie za to Zbyszek Staniszewski. On w rajdach jest od 13 lat. Wie, jak jeździ się po tych szutrowych trasach. 700 sekundy, niesamowite. Tyle traci do Staniszewskiego Jakub Brzeziński. Kołtun jest trzeci. Łukasz Habaj, mistrz Polski, podrażniony nieco po pierwszej eliminacji w Świdnicy. Tutaj finiszuje dopiero na siódmym miejscu. Szybki dojazd do Wyszecina, tu startuje OS numer 2. Nieco, bo 600 metrów dłuższy od poprzednika. Tu trzeba uważać na zejścia z dróg szutrowych na asfaltowe. My jesteśmy w okolicach miejscowości Lipki, około pół kilometra przed metą. Piekielnie szybki jest Filip Niwet. On jedzie dziś Skodą Fabią R5. Na granicy ryzyka też Staniszewski. On dojeżdża jako drugi. Kołtun jest trzeci, Brzeziński czwarty. Ci kierowcy tracą do najszybszego Filipa Niwet mniej niż 10 sekund. Stawkę gonią ekipy z Łotwy. Trzeci OS jeszcze dłuższy, 11-kilometrowy. Start w Miłwinie, meta tuż pod miejscowością Częstkowo. Zwycięstwo Kołtuna, pozycja lidera dla Brzezińskiego. Szybko stara się jechać także nasz gość ze studia, wrocławianin Rafał Stalmach. Do końca pierwszego etapu jeszcze jeden przejazd Reb Expert, powtórka OS-u numer 2 i na koniec ponownie Miłwino Częstkowo. Na czwartym odcinku rządzi i dzieli Jakub Brzeziński. Za jego plecami do mety dojeżdża Jarosław Kołtun. Trzeci jest Filip Niwet, blisko Łukasz Habaj. Przejazd po drugiej pętli daje się we znaki autom, bo trasa jest już mocno zryta. Brzeziński na szóstym OS-ie uszkadza wahacz. Wykorzystuje to Kołtun, który jedzie bardzo równo i obejmuje prowadzenie w generalce. Trzeci jest Habaj, na czwarte miejsce wspina się Filip Niwet. A wszystko kosztem Grzegorza Grzyba, który spada na pozycję numer 5. Sporo pracy w parku serwisowym mają mechanicy. Szutrowe trasy to nie to samo co asfalt. Podwozia są już nieco zmęczone piachem i kolejnami. Na niedzielne ściganie już wszystko jest gotowe. Początek wcześniej, bo przed godziną 10. Odcinek z okolic Łebna do Donimierza Wielkiego, ale nie na skróty. Prawie 14 km dookoła jeziora Otalżyno. I właśnie tu także nasza ekipa rozstawia swoje kamery. Brzeziński jest niesamowicie szybki, jedzie rowem, a mimo to wygrywa. Niwet przeskakuje w generalce Habaja i jest już drugi. Kołtun utrzymuje prowadzenie.
Ósmy OS kierowcom mówi jasno, nie ma już miejsca na kalkulację, tu trzeba pędzić, ale przy tym nie wypaść z trasy. Habaj, który dociera jako drugi, zrzuca ponownie Niweta z pozycji wicelidera. Raczkowski kończy na trzecim miejscu. Kołtun jedzie bardzo równo. Siódme miejsce i nieco ponad 10 sekund straty to wciąż pozycja lidera. W piątce z otwartym bagażnikiem do mety dociera Łotysz Worobiows. Grzegorz Grzyb i Robert Hundla na odcinku kończą jako ósma załoga, ale w generalce to wciąż pozycja numer 4. Na odcinku specjalnym numer 9 szaleje Staniszewski, ale najwięcej wygrywa Filip Niwet, który ze stratą 1 sekundy dociera na pozycji numer 2 i wskakuje w generalce na fotel wicelidera. Habaj jest trzeci, a czwarty Grzyb. Już teraz wiadomo, że Niwet walczyć będzie z Kołtunem o zwycięstwo, a Habaj z Grzybem o brąz. Brzeziński popełnia błąd i kończy rajd na drzewie. Na szczęście po badaniach w szpitalu okazuje się, że z załogą wszystko w porządku. Na przedostatnim odcinku specjalnym stratę do Kołtuna Niwet zmniejsza do 2 sekund. Cóż za pasjonująca walka o zwycięstwo. Wszystko musi rozstrzygnąć Power Stage. Tu najlepiej czuje się Filip Niwet w swojej Skodzie Fabii R5. Wygrywa ostatni OS i cały rajd. Jarosław Kołtun do mety dociera dopiero na 5. miejscu, ale cały rajd kończy jako drugi. To duży sukces. W pojedynku Habaja z Grzybem remis, ponieważ Power Stage dużo lepiej pojechał wrocławianin, ale w klasyfikacji generalnej lepszy był Łukasz Habaj. O 7 setnych sekundy oczywiście. Za plecami Grzegorza Grzyba i Roberta Hundli w klasyfikacji generalnej rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski Castrol Intercars Jarosław Kołtun i Ireneusz Pleskot. Na pozycji numer 3 Filip Niwet i Kamil Heller. Kolejny przystanek RSMP to rajd rzeszowski na początku sierpnia. Druga runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski Castrol Intercars dobiegła końca. Kolejne punkty rozdane w klasyfikacji generalnej, ale po raz kolejny potwierdza się przysłowie, że w motorsporcie najważniejsze jest to, żeby dojechać bezpiecznie do mety. Tak jak my do mety tego odcinka. Już teraz zapraszam na kolejne odcinki Strefy Motorsportu, między innymi relacje z rajdu Polski. Jakub Mielczarek, do zobaczenia.